Jesteśmy Overwatch.
Każdy czasami lubi sobie pograć w Overwatcha, ale możecie zastanawiać, jaką postacią.
No oczywiście, każdy chce wygrać i tu się rodzi właśnie problem, bo każda postać ma inne moce i inny charakter.
Jeśli masz problem z wyborem...
E, jeden, dwa, trzy... Zaraz, jeden, dwa, trzy... Nie, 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 jeden, dwa, trzy... Trójka! Trójkę wybierz pani! No, no dobra, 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 dobra! Eee, trójka proszę!
Ale nie martwcie się.
Siedzieliśmy po nocach, szukaliśmy najlepszych statystyk, które odwzorowują yy, coś tam.
Użyliśmy naszej podświadomości i nadnaturalnych zdolności, aby wybrać najlepszą z postaci.
A pierdyknij to pierwszą z lewej.
E, masz rację. Bohaterem dzisiejszego odcinka zostanie więc...
Kandydatka numer jeden to upośledzona psychicznie dziewczynka z odległego królestwa. Jej ulubione zajęcie to pranie, sprzątanie i gotowanie dla macochy i jej dwóch podłych córek. Znaje się do związku z siedmioma krasnalami, ale podkreśla, że nie jest łatwa. <laughs> Pocałuj jej zimne, martwe usta, przekonasz się, jaka jest gorąca. Brawa dla...
Pan Wilkołak.
Pan Wilkołak. Pan Smok.
Żyjemy dzisiaj w czasach supersilnych kobiet. Otaczają nas same superbohaterki. Możesz od małego ćwiczyć jako Jedi i zostać wielkim lordem Sithów, a i tak przyjdzie wieśniaczka z kijem, która ci szybko pokaże twoje miejsce. I co tutaj się dziwić, bohaterki są kuloodporne, znacznie szybsze od męskich bohaterów, nawet są armatoodporne, mają zupełnie niezbilansowane moce. Więc jakbyś się nie starał w filmach i grach, jako mężczyzna masz po prostu przechlapane. Nie dziwmy się więc, że w Overwatchu wśród trzech najczęściej granych postaci są same postacie kobiece. Po staruszce Ani, dziwolągu zwanym Orisą, w końcu mamy postać, która po prostu jest kobietą.
Ludzkiej ewolucji. Tylko nauka może uwolnić nasz prawdziwy potencjał.
I oto przedstawiam wam Moirę, która posiada rude włosy, końską szczękę, najgłupszy ze śmiechu wśród wszystkich bohaterów.
Znikam.
Oraz totalnie niezbilansowane moce, dzięki czemu zaczyna wspinać się na szczyt listy najczęściej granych bohaterów, ale o tym opowie wam już bardzo dobrze wam znany Pan Smok.
Znikam. Opowiedz mi, co teraz czujesz.
Ach, obecny top jeden w rankingach. No można było się tego spodziewać po karykaturze zbalansowanej postaci. No więc tym pięknym wstępem pana Wilkołaka przechodzimy do Moiry. Projektanci chyba chcieli stworzyć hybrydę między chińską medyczką z podróby Lola, a Helą z Thor Ragnarok. No niestety, wyszło im tak. Idąc za ciosem, stworzyłem własną wersję Moiry, która mi się o wiele bardziej podoba. Skromnie mówiąc, moim zdaniem wyszło mi lepiej niż projektantom Blizzarda. Najgorsze w Moirze nie jest jej wygląd, a bardziej jej umiejętności, które są po prostu za mocne. Patrząc sobie na datę, kiedy został wypuszczony ten bohater, praktycznie dwa lata temu, a ciągle nie został kompletnie zbalansowany. No cóż. Denerwujące jest też to, że kiedy Moira jest w twojej drużynie, jest ona bezużyteczna i musisz taszczyć ją na grzbiecie, a kiedy jest w przeciwnej drużynie, jest ona tak mocna, że rozwala dosłownie całą twoją drużynę samemu. Skoro już sobie pomarudziliśmy, teraz właśnie pokażę wam, dlaczego te umiejętności uważam za zbyt potężne. Zaczynamy od rąk Moiry. Może wydać się to dziwne, no ale właśnie ręce Moiry są jej bronią, a dokładnie ręka. Od razu nasuwa się jasne skojarzenie z serią Assassin i wysuwanymi ostrzami, ale niestety to nie to. W pierwszej ręce Moira wysysa życie ze swoich przeciwników, a w drugiej ma leczenie. Pamiętaj, że lepiej jest przytrzymywać wysysanie życia niż klikać. Co do leczenia łapką, trzeba zapamiętać, że nie można leczyć przez tarczę wroga. Jeżeli chyba że użyjecie ulta, wtedy sojuszników możecie wyleczyć przez tarczę wroga. Płynnie przechodzimy do pierwszej umiejętności, czyli znikanie. Możesz sobie po prostu zniknąć Moirą na parę sekund, przez co jesteś niewrażliwy, możesz dosłownie wyjść z każdego ulta. Mei nie możecie zamrozić, ponieważ kiedy będziecie zamrażać, możesz sobie po prostu kliknąć shift i będziesz anuluje ci się zamrażanie. Możesz wyjść z kulki Orisy, dosłownie praktycznie z wszystkiego. Używając też tej mocy, możecie wybić się na kamieniu na mapie Hanamura. No więc mamy jeszcze dwa rodzaje kulek. Pierwsza, która zadaje pół H P, zadaje obrażenia po prostu i odbija się od wszystkich ścian. A druga lecząca, która jest wolniejsza, też się odbija od ścian. I polecamy na przykład na mapie Hanamura albo byle jakiej mapie po prostu zrobić tak jak na, pokazane na filmie, żeby się odbijała, a wy w tym czasie zadajecie obrażenia i się leczycie. Ciekawe jest też to, że kiedy Zenyatta odpali swojego ulta, ciągle możecie swoim wysysaniem wysysać z niego życie. Oczywiście nic mu nie zadacie, bo będzie się leczył, ale za to wy odzyskacie troszkę punktów życia. Niestety nasz czas antenowy dobiega końca. W tle widzicie jeszcze parę przydatnych kulek do Moiry, które możecie wykorzystać w normalnej grze. Pamiętajcie, by wpaść na naszą stronę wolfplayers kropka com, bo za niedługo będzie się na niej wiele, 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 wiele działo. Pamiętajcie również, by obejrzeć poprzedni film z serii Overwatch Triki do bohaterów. No i pa!